Benz. Łobabę.
B B S, witam, witam, zapraszam na mój kanał Tagi, bo to short tego typu. B B S, witam, witam. Miej soboty, wielkiej soboty, łobaben tego typu, wow, wow, co się dzieje? Łobaben tego typu. Słuchajcie widzowie, dziękuję, że byliście wczoraj na streamie, bo też się cieszę. Tego typu. Mam nadzieję, że będziemy szli do przodu, nie do tyłu tego typu. Tak mówiłem widzowie. Trzeba myśleć główką, nie dupą. Niektórzy myślą dupą i jak to wychodzi? Wy-, wychodzi na to wszystko to, co powiedziałem, powiedziałem widzowie tego typu. Wieje kurwa, jak cielesny łopaben tego typu. O, łopaben tego typu. Ej, słuchajcie widzowie, kto wczoraj Bodiego oglądał, kurwa? Ja pierdolę. Zaprosił kurwa gościa jakiegoś kurwa pre, tego e, P Z-a, czyli od da, Danima Kikala kurwa. Ja pierdolę, widzowie. To, to śmiech na sali tego typu, widzowie. Już tak Body się zniża do poziomu psa, można powiedzieć, nie, pies to nie, bo pies to lepiej żyje niż Body, kurwa, widzowie, powiem tak, tak szczerze. Tak się poniżył jak skurwysyn Body wczoraj, tego typu na live'ie. Zaprosił P Z od Danima Kikala. <laughs> Byłem tam na chwilę, bo chciałem zobaczyć, jak to się sytuacja zakończy. Wiadomo, da, e, <laughs> P Z od Danima Kikala padł na pysk tego typu. A wiecie, co mi się kurwa nie podobało? Że Body, kurwa, jak król siedział, nie pomógł tej dziewczynie, żeby zebrać kurwa P Z-a. To się po pierwsze śmiał, a po drugie kurwa wyjebano, no to kurwa. To, to teraz widzicie, widzowie, to, to samo wgląd było u nas. Przyszedł król jebany Body i rządził sobie tym, co chciał. Ale to nie pozwoliłem na to, widzowie. Po pierwsze primo, drugie primo. Odbicie lustrzane się zrobiło znowu, widzowie, bo zamiast pomóc tej dziewczynie zebrać tego P Z-a od Danima Kikala, tego typu, no to siedział i patrzył w, w tablet, to pojebane. Ja pierdolę, zamiast chwilę pomóc tej, tej dziewczynie, to chuj.
Dla mnie to jest pojebane, widzowie. Najgorsze ścierwo to zrobił Body, kurwa, zapraszając, kurwa, yy, P Z od, od Dani Magicala, kurwa, widzowie. To już to totalnie pokazał, że leci za chlaniem tego typu. Ja pierdolę, to trzeba być pojebem i gamoniem jak kurwa on, widzowie. Body, kurwa, masz, pojebany jesteś, że bierzesz takich ludzi koło siebie, streamujesz, kurwa, jeszcze się bezczynnym Body się, kurwa, chwalisz to, że nie raz, nie dwa, też, kurwa, zachlana jak pizda. Body, no kurwa. Nie wstyd ci, kurwa, Body, że tracisz widzów? Wiesz o tym, Body, że cię rozjebałem na dwóch disach. To szukasz znowu wrażeń? Body? Miałeś, kurwa, Body być w marcu u nas. Tak się fofluniłeś, kurwa, Body na swoich jebanych streamkach, że w marcu przyjedziesz, a jest, kurwa, kwiecień dwa tysiące dwudziesty trzeci, kurwa. Body, gdzie miałeś być, kurwa? Strach cię obleciał, Body, po tych dwóch rozsypanych bo- disach. No fajny kolegów, Body, zapraszasz na swojego streamka. Kurwa. Body, nie ośmieszaj się już. Nie rób z siebie frajera takiego, jaki jesteś, bo to tylko wszyscy mamy polewkę. Body. <laughs> Body, śmiech na sali. P Z sobie wybrać kumpla do picia, kurwa. Na, najgorsze ściewo, które nikomu nie życzę, to ty sobie takie gówno Body, kurwa, przejebałeś. Śmiech na sali. Wy widzowie chyba też widzieliście. Kto ogląda, to... W ogóle powiem wam tak. Widzowie, ten P Z i ta dziewczyna. Nie wiem, czy ta dziewczyna była najebana już też, czy nie. Nie wiem, no. Oboje się nie podpisali, ja sobie, szczególnie tu, kurwa, wiecie co, widzowie? Nie podpisał się Body. Zamiast pomóc tej dziewczynie, widzowie, bo naprawdę, no, dziewczyna nie dawała sobie rady, ledwo tego, kurwa, pozycja ściągała. Zamiast, kurwa, Body stanąć, pomóc, to się śmieje jak ciota, widzowie.
No kurwa. Body. I ty jako mężczyzna? Pizda jesteś, a nie mężczyzna. Miałeś kurwa body przyjechać bardzo, no i jakoś kurwa ci kurwa tu nie widzę. Tak się waflunie jak ciota. Na swoich live'ach robiłeś disa, które się rozbijałem na dwóch disach. No body. Jeszcze jakichś kolegów sobie ściągniesz koło siebie? Alkoholików? Czy to było racja na dwóch disach? Co ja ci przyjebałem, że jesteś alkoholikiem, że kurwa nad dnem się leczysz. I sam się jeszcze do tego przyznałeś, Body, że, że chlejesz i też w takim stanie. No bo to trzeba być pojebany. Body. Ja pierdolę. Słyszeliście, widzowie. O pierdolę. Widzowie, nie, nie jest mi żal Body'ego. Tylko Body sam siebie kretyna robi chlając, kurwa. Jak ciota, jak frajer, można powiedzieć, widzowie. Przecież P Z już był napierdolona świnia. Bo ja tam urywkami oglądałem, to aż widać, że e, jeszcze się kurwa żali Body, że wylał kole, kurwa, wódkę. Jak były już pierwsze kurwa widzowie oznaki tego, że już tego, czyli już jest dosyć picia. Tak, Body, kurwa. Znowu śmiecia zrobiłeś się, Body. A taki kozak był, byłeś. Na streamie, kurwa, na dwóch jebanych dysach, które cię rozjebałem. Jednego przejebałeś disa, który chujowo z rowerka ci poleciał, bo pierwszy dis przejebałem i drugi przejebałem. Body. No kurwa. Stary koń, a pojebany jak pies. No sorry, widzę, nie, nie mogę psów wyzywać, bo psy są mądrzejsze od ludzi, kurwa. Tego typu. Jak ścierwo, można powiedzieć, widzowie. Body z siebie zrobię. Kurwa. Pojebane, body. Kogo jeszcze zaprosić na swojego streama? Jeszcze zaproś proboszcza, kurwa.
Jak już do tego stopnia doszedłeś, żeby P Z zaprosić, wiesz o tym, że P Z jest taki, jaki jest. Wiesz o tym, że P Z jest schorowany. Jest, no co oszukiwać, widzowie. P Z jest alkoholikiem. No to zamiast kurwa e, dać ściana, to gościa przejebałem sobie P Z. P Z padł, a ty się śmiejesz jak ciota. Jako frajer, body. I jeszcze się do tego lansuje, że eee, nie martw się P Z, ja też byłem w takim stanie jeszcze, jeszcze gorzej, no kurwa. Ja to bym chciał cię zobaczyć na żywo i cię nakręcić body. Jaki ty jesteś napierdolona szmata do podłogi. Zamiast stać kurwa body i pomóc tej dziewczynie, to ręce zaw- zawinąłeś i patrzysz w ten jebany tablet, a ludzie ci kurwa śmieją się w twarz na czacie tego typu. Żałosny jesteś, body. Pokazałeś, że, że sprzedajesz się za chlanie jak pizda. Jak twoja stara, można powiedzieć. No bo tak już nie mogę uznać normalnie, bo kurwa po popisu nie zrobiłeś dobrego body. Tego typu. No body, no kurwa, ogarnij dupę kurwa, że tym chlaniem robisz z kogoś alkoholika i sami siebie kurwa, body. I ty się kurwa dziwisz, że ludzie się obracają. Jeszcze wziąć P Z, jak wiadomo, że P Z to jest od Makikala. Nie oglądać ich z tyłu, kurwa. To, to, no to jak masz, zamiast kurwa zapraszać kogoś do siebie, to sprawdź w ogóle body, kurwa, jak pojebany. Przyjrzyj się, kogo zapraszasz, bo chleb ci zrobili wczoraj. Ta dziewczyna i no i on. Miziali się kurwa na live'ie, jak cię kurwa nie było. Body. Zaraz by się tam porozbierali. Porno by ci robili.
Jak tych body wyszerzyć? Po coś tam. Się mizia, miziali się na, na wizji. Wi- widzowie tam są świadkami, bo ja też to oglądałem. Ona by, kurwa, nie wiem, pitonga opitoliła P Z-owi. Jeszcze tak pięć minut i, i by doszło. I ty jest, kurwa, zostawiłeś P Z-a samego, jak każdy wiadomo, my jako widzowie i jako ludzie, my wiemy jak, jaki jest P Z. To jest organizm przepity, on ma. No i lufę donatową, wiesz o tym, jaki on jest głupek już P Z jak popije. Wszystko zrobi to, co mu każesz. No robisz, kurwa. Jeszcze zamiast e, body, kurwa, dać sobie spokój już i widzom przekazać, że koniec tego lufę donatową, a to jeszcze, kurwa, namawiałeś. Jeszcze, że dwie lufy są, kurwa. Przecież to on odlatywał. I ty, kurwa, body, kurwa, nie rozumiesz, że on ty szczero robisz? I dziwisz się, że dostajesz kopniaki w dupę? Przecież kogo cię szanuje body? Nikt cię, kurwa, nie szanuje po takim rozpierdoleniu. Ani u nas, bo u nas, kurwa, byłeś body, to ci taką zadymę zrobiłem koło dupy, że wyleciał z Polcha Stefan. Nie mówiąc o mnie, bo ja tam mam na to wyjebane, bo to nie, my z W nie mamy prywatność, widzowie, kontakt. To potem cię jeszcze nic nie nauczyło, kurwa, po wyjebaniu cię z Polcha z T V? Kurwa? Że trzeba ogarnąć dupę? Body? No kurwa. Powiedz mi, body. To ty taką szmatę to po to podłogę z siebie robisz, body? Sprzedajesz się za butelkę flaczki? To dziwka by się tak nie sprzedała jak ty, kurwa, body. Body, no to weź, kurwa, ogarnij dupę. Stary koń, a pojebany jesteś, jak lepiej nie mówić. Body. Ja pierdolę. Se gościa wziąłeś P Z-a. To to trzeba być lamusem jak ty, body. Pierdolę.
Nie miałeś już koło siebie kolegów normalnych, którzy chcą się napiją, żeby ci chlebu nie robili? Ty już nie masz koło siebie normalnych ludzi, tylko bierzesz już takich patologicznych, bo ty kurwa. U nas chciałeś chleb zrobić, nie udało ci się. Bo ja cię rozjebałem inaczej. I taka ma długo czekałam na to, żeby cię rozjebać. Po takich tyle latach, Body, miałem prawo cię rozjebać, Body. Po takich latach. Nie musiałem czekać tak długo, Body. Same, sam przyszedłeś, kurwa, przyjechać do nas. I miałem szansę cię rozjebać. Body. To jeszcze, kurwa, dajesz, kurwa. Ach, Body, to jesteś taki pojebany. Za flaszkę się sprzedajesz jak pizda, jak frajer. To bądź frajerem. Tego pamiętaj. Wi, wi, widzowie tam ci mu pisali, kurwa, że P S już odsiadkę zrobił. Wyja wyjazd zrobił. Ty zamiast, kurwa, tej dziewczynie pomóc, to kurwa siedział jak ciota przy tablecie i się śmiałeś, kurwa. Body. I ty, kurwa, jesteś chłop? Ty jesteś, kurwa, pizda. Jak twoi starzy, kurwa, można powiedzieć. No bo kurwa, jak to uznać można, Body? Powiedz mi. Bo ja tego kurwa nie rozumiem, Body. Ty się lansujesz, ty jesteś muzykiem, kurwa. A naprawdę chuja koło siebie robisz, kurwa, Body. Pierdolę. I ty się uważasz być muzykiem, youtuberem, kurwa? Body, pojebany jesteś, czy na głowę się zamieniłeś? Żeby być youtuberem i piosenkarzem, to trzeba mieć jebany dobry głos. No i mieć szacunek do siebie, kurwa. A nie jeszcze namawiać. Po, Body, to kurwa, myśl trochę yy, tego. Zamiast powiedzieć widzom, że odsiadka jest, że P Z odsiadł i dać se luzu i pomóc kurwa tej dziewczynie, to nic, jak pizdę stałeś. O kurwa, leci dole dwadzieścia złotych i chuj. A szkoda, że nie oglądać Body yy, sobie powtórku, jak się oni miziali na żywo. Ta dziewczyna i bod, i ten, i P Z. Jeszcze, jeszcze tak dziesięć minut, to by się tam porno było na żywo.
No Body, no kurwa. To ja, kurwa, mimo tego, co ja tam z-, za tamte lata odpierdalałem, ale to, co ty, u ciebie jest, to żenada, kurwa, Body. I ty chcesz być znanym, kurwa, piosenkarzem, youtuberem, kurwa. Ludzie to na pewno porobili szoty. I ty chcesz być piosenkarzem i śpiewać na, w klubach, na koncertach. Jak zobaczą szoty z, z udziałem P Z i tej dziewczyny u ciebie na live'ie, to powiedzą, kurwa, bo ty to na to pozwala, to, to jest pojebane. Tak, Body. I znowu jesteś taka pizda i frajer, Body. Nie dość, że u nas byłeś pizdą i frajer, to jeszcze u siebie tam, kurwa, robisz live'a u siebie w, w tym, tym, pokazałeś, że jesteś taka pizda, jako frajer, jako odbicie lustrzane. Body. Pokazujesz to, że masz brak szacunku, kurwa, do siebie. Czyli pokazujesz, że rodzice cię nie wychowali dobrze. Body. Tak rozumiem z tego. Zaraz już da se kurwa siana z P Z-em i pomóc tej dziewczynie i kurwa powiedzieć widzom, sorry, ale pierwsza odsiadka, wysiadka była, nie kontynuujemy. Nie kurwa, jak pizza, jak frajer, kurwa, ciągniesz jak ciota, się śmiejesz, kurwa. Ja bym tak przyjebał ci w ryjsko do tej świni Bodiego, to byś kurwa leciał dwa dalej, dalej. By ci się odechciało chlania. Body. To ja kurwa dwa lata nie piję alkoholu i zobacz. I nie robię u siebie live'a z yy, chlebu kurwa. Body, zastanów się, kogo ty kurwa się uczysz? Mnie kurwa? Starego pryka na YouTubie? Dysowałeś mnie jak ciota, ja cię na dwóch disach zjebałem jak ciota. To jeszcze kurwa szukasz sobie kolego do picia kurwa. Najlepsze gówno na świecie. Jeszcze kurwa sobie dziwkę nie załatwiłeś.
Ja pierdolę, widzę, no aż wstyd było tego. Ja tego kawała oglądałem fragmentami aż... No, no dziewczyna, no... To jest dziewczyna, no to, to, to wiecie. No ale dziewczyna jakoś tam... P Z A jakoś tam goniała, a, a Body to co? Dupy w kroki i siedzi. I kurwa patrzy w monitor, co tam ludzie pierdolą. Tak, Body. Zamiast pomóc, kurwa, znowu z siebie frajera zrobiłeś, Body. Ja pierdolę. Śmiech na sali, Body. I ty, kurwa, uważasz się być youtuberem, yy, piosenkarzem, kurwa, bo jak szacunku do siebie, jak pizda. Pierdolę, Body. Weź, kurwa, nie dziwię się, że Wunio cię też tam wypierdoli z P L H S T V. Mi tam koło tyłka mi lata, ale bez Wołunia nie jesteś już takim znanym człowiekiem, jakim byłeś u Wołunia. Od momentu, jak Wołunia zdecydował ciebie wypierdolić mi i podziękować, ja się nie wstydzę. Mimo tego fajnie się tam było, widzowie, powiem wam, ale nie wstydzę się, bo chociaż otworzyło mi się skrzydła. A Body szuka fejmu, szuka po pierwsze kasy, to jest pierwszy primo, a po drugie do, do picia, widzowie. No to kurwa, no to jest coś nie halo. Słuchajcie, widzowie. Tak mi się wydaje, widzowie. To jeszcze kurwa, a widzowie, powiem wam to, że to jest śmiech na sali, widzowie. Żeby tak się zbłaźnić, zamiast tej biednej dziewczynie pomóc, bo faktycznie ona się męczyła, Body, kurwa, to ty jeszcze się śmiałeś, kurwa. Jeszcze namawiając. Zamiast już dać sobie spokój i pomóc tej dziewczynie, kurwa. No, Body. I to ewidentnie pokazujesz to, co ja na dwóch disach ci przejebałem. Ewidentnie odbicie lustrzane się robi. Body. Tak ci mówiłem, Body. Trafiłeś na mnie, ja sobie nie odpuszczę. Zemsta była przygotowana na ciebie, Body. A to, że byłeś u nas, z tego się zgodziłem, żeby cię rozjebać.
Pokazać to, że ciebie to jest łatwo podkręcić, wytrollować się, body. I dzięki temu, że ja zgodziłem się na to, że przyjedziesz do nas, robisz live'a, udowodniłeś, że wszystko zrobisz za kasę. Body. I dzięki temu cię rozjebałem. Zobacz, ile czekało, ile się czekało na tą słodką jebaną zemstę, która przyszła do mnie, czyli ty do mnie, do domu. Body. Zobacz, jaka to jest zemsta słodka, body. Przyszło. Karma powróciła, body. Z, z, nie, znasz mnie nie od dzisiaj, body. Wiesz o tym, jaki ja jestem, impulsywnym człowiekiem. Body. To jeszcze się do tego miałeś do mnie jakiś ty. Nie do, do siebie, P T C, że dałeś się wytrollować. Podkręcając. Że ludzie się podkręcali na twoich live, na twoich live'ach. Nie, nie pamiętasz? Przypomnę ci. To, co ludzie ci dawali? Przecież cię trollowali. I ty mnie chcesz uczyć, body? Hmm, dziwne. dziesięć lat, prawie jedenaście lat jestem na YouTubie i zobacz. I ta karma przyszła mi, mi do, do mnie. Czyli ty do mnie przyszedłeś. Nie ja do ciebie, tylko ty do mnie. I miałem prawo cię rozjebać, body. I cię rozjebałem. I ty jeszcze, kurwa, robisz z siebie chleb. Przecież dobrze, że się, kurwa, nie pierdoli na, na live'ie. P Z z tą dziewczyną. To dopiero byłoby porno na żywo. I ty na to, kurwa, pozwalasz? Kogo jeszcze zaprosić koło siebie? Pierdolę. Jeszcze, kurwa, tych fuj. A wy, widzowie, piszcie na ten temat, co o tym sądzicie. Jakie macie zdanie na ten temat, widzowie? Podzielcie się. Możecie się, widzowie, podzielić. Bo jestem ciekawy od was, jakie są wasze zdania na ten temat. Tego typu. Zasubskrybujcie kanał, tak jak Bonzo Short. Tego typu. No i miłej soboty, wielkiej soboty tego typu. Trzymajcie się tego typu. B B B.
Benz. Łobabe.